Dzień dobry, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku gramy yy, doświadną... Nie wiem, jak się to nazywa, czyli doświadczenie... A, doświadczenie prezentacji, doświadczenie prezentacji. Przed filmem jakiś kurde, jak weszłam do gry, żeby zacząć film, to jakiś typ o imieniu Paweł wysłał mi prośbę o znajomych. Nie wiem, czy mam zaakceptować, no ale może zaakceptuję, może jest fajnie zajebiście. Eee, nie pytam, ale okej. Znajdźmy go. Znajdź, znajdźmy go, znajdźmy go. Aha, okej. Zajebiście słyszeć. Ym, czatu nie potrzebujemy, mojej koleżanki nie ma. Znaczy i tak gram sama, jestem sama. Niczym ptak. Kurde, co się wdrzesz, nie? Podstawowe. Losowe działanie. Pięć losowych przy... przyjacieli plus. Nie czekaj, Robux, memy potężne. O, sprawdźmy. Już, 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 już. Dobra, sprawdźmy to, czyli losowe działanie. Użyj pszczoła. Jaka pszczoła? Trzy. Plus osiem punktów. No dzięki wielkie, nie? dwadzieścia jeden gwiazdek.
Um, what the Sigma?
Ej, nie ile mam tych gwiazdek, bo ja nawet nie spojrzałam sobie. Ty. No to teraz nie wiem, ile mam gwiazdek. Super, jestem zajebista. Ostatnio dodane. Nie. Mm. Co? Czekaj. What the fuck? O! Wyjdź, wrócimy wkrótce. Lubię mój set drupujący har har. Jaki har har? Dobra, może sprawdźmy. Wyjdź. O! O, to jest ten mem! To jest ten mem. Dobra, znam to. Czekaj. Sprawdźmy. Wrócimy wkrótce. Zapędźmy się. Raz się żyje. Aha, dobra, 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 rozumiem. Pospiesz się, pospiesz się. I... trzydzieści trzy. In which city can you close the room? Ja nie wiem, nie oceniam spokoju, to największy ocean na ziemi.
Kurde, nie no, dostanę pałę. Mam to gdzieś, gdzie ja dostałam pałę. No points for you. A ja mam to gdzieś. To jest chyba ten Paweł. Czy coś takiego.
Helikopter, helikopter!
Jaki Palmer? To lepsze już jest, jak mam na imię Hello Kitty. A, i kupiłam sobie za Robuxy mm, taką fajną głowę, żeby... <clears throat> Kupiłam sobie fajną głowę i rzęsy miałam od dawna kupione. Tylko nie chciałam ich ten, bo... Bo tamta głowa była jakaś dziwna i mi nie pasowała. Ale teraz jest fajnie. Co nie? Coca-Cola, Epsoma... Czekaj, czekaj, czekaj. Yy, prosimy, lubię mój... Sprawdźmy to har har, może jest zajebiste. O. Jasny gwint. Super. A nie, tam jest ten Paweł. Ja nie mogę, kurde, je. Chłodny. Jaki chłodny? Nie. Nie. Nie mów to.
I like my cheese drippy.
Czy to, czy to były Doritosy? Czy mi się wydaje? Czy to były tam... Nie, na pewno to były Doritosy. Bo wiesz, piramida! <laughs> No, piramida, no to jest jasne. Szkoda. Wiem, ja nagrywam, kurde, bardzo mało filmów, ale sorry, ja po prostu mam zabrany telefon. Po prostu y, dostałam pałę na lekcji. Znaczy pałę z, z mojego sprawdzianu i teraz dostaję tego o dziewiętnastej telefon. Przepraszam. Ale co mam poradzić? Poradzisz. Nieważne. Czekaj. Ta Svenja, wrócimy wkrótce. Głośne chrapanie śmigłów. O, o, możemy zrobić mi... Czekaj teraz. Możemy zrobić śmigłowiec. Możemy śmigłowiec, możemy, możemy, możemy. Robimy śmigłowiec, a co tam kurde? Helikopter, helikopter, ara pary, leli po pa pa pa. Kucier. Ja nie mogę, kurde, nie mają czego innego do zrobienia. Czy mi się coś zepsuło, czy mi się coś wydaje? Czemu, czemu ona ma, kurde, zapasowe te? Ej, mi się nic nie pokazuje. Zróbmy może reset, bo mi się nic nie wyświetla, żeby coś mi tu mówiła. Ku- Ja nie mogę, nie, nie, nie. To już było lepiej, jak nic nie widziałam. Nie, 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 nie. Ja nie chcę, nie, ja wychodzę. Ej, no nadal, co ja mam jakieś lagi? No chyba nie. Kamera mi działa dobrze. Ale nie chciałam, nie, nie chciałam. Nie. Dobra, jednak było lepiej jak... Czy to są królika uszy z wykrzyknikiem, czy to jest po prostu ten jakiś, ta kulka z oczami i z buzią, która je te duszki, nie? W takich grach mobilnych, jeśli nie ma internetu, nie? <clears throat> Czekaj teraz. Balla manenna ecco sarena, wenna manenna ecco sarena, wanna manenna ecco sarena, e Macarena. E, what the fuck? Balla manenna ecco sarena, wenna manenna wysaverena, wytyfy, wytyfy. Kurde, to jest wytyfy, nie? Wyty, wytyfy, nie? Po prostu tańczysz na krześle. Siedzisz na krześle, ale tańczysz. Taniec Makarena. Albo coś innego. Nie wiem. Łukambama style. Czy jak to tam? Co to? Aha, to The Secrets of Ancient Pyramid. Mm. <laughs> Jak to wygląda, nie? What to? Halo, kurde, zrobiłam przecież reset, przepraszam. Ty, mi się coś tutaj zepsuło, bro. Czekaj. Ballamani. Nie no, w sumie mogę zostać tak. Czekaj. Czy mam te... O nie, nie mam. Pospiesz się. Bopę. Mount Seven to największy. Mount Forest. Ja nie wiem! Mount Fremes, Rome... Y, strzelam, nie Ja nie wiem, ja... Nic mi nie pokazuje, bo... Tak jak tu, czat mi się zepsuło mi się wszystko. Balla manina, ecco sarena, odo wenna manina, ecco sarena, balla. Kup premium. Nie chcę kupywać premium. Czekaj. Pomin, pomin obecny piętnaście raz na serwerze, wykonaj pięćdziesiąt akcji memowych. Spraw, aby nauczyciel zareagował dziesięć razy na serwerze. Aha, obecny piętnaście razy na serwerze zero. Jeszcze jedno? No to zróbmy to mem. Akurat... Czemu ja wyszłam z memów, nie? Yy, ogląda... Czekaj. I to chyba... Yes, bro! O, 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 o. Taki, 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 ki, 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 taki, taki. Krótszy czas oczekiwany. Bro! Czekaj, uszkodzenia lecą. Montane! Czekaj. To nie było to, to nie było to, czekaj. Hmm, coś, co jej bardzo zdenerwuje. Wiem. Ja wiem. Ja wiem. Rzuć toaletą. <laughs> Rzuć toaletą do nauczyciela. Ja nie chcę, nienawidzę dobrych ofert. Daj mi spokój, kurde, z tymi ofertami, nie. Eee... O, czekaj, czekaj. O, spacer przez jedną minutę. Nie mów. No nareszcie mi coś. Do widzenia. Bo... Ej, no zaraz mi wywali serwer! Zaraz mi wywali serwer! Kurde mać! Bez... Dlaczego? Why? Bo, bo mi wywali za serwer! Mi zaraz wywali... Czekaj, tu... The teacher is mad 'cause bad. Aha, o, to jest jakaś inna klasa. Co tu pisze? Użyj korytarza z kodem. Korytarza z kozem. Z kodem.
Jestem człowiekiem. Kurde, nie, jesteś ofolutkiem z tego. Wykorzystaj kod. Nie ma tutaj nic. A mogłam tam wejść, nieważne. Ty, ale jaki teraz był ten? Bro. Po prostu nie no, lagi mi szły, nie?
Like a boring television ad.
Wiem. Zaszczyt fire. Happy New Year! Wiem, za późno na to, ale nieważne. <laughs> Chipi, chipi, chapa, chapa, ruby, ruby, daba, daba, paci, wana, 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 bum, bum, bum. Bro, what the fuck?
I think I have to fart to make this class not stink so bad.
Co? Tak, to dławienie. Mm. O! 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 Rzucaj śmieciami. To jest zajebiste, nie? Twój gwój, twoje stare. <laughs> Myślałam, że coś jest takiego. Troll. Tromolo. Czas gry łącznie. Czekaj! Czas gry łącznie trzy godziny i trzydzieści cztery minut. Czas gry serwera piętnaście, piętnaście minut, użycie akcji sto siedemdziesiąt. Wydano Robux zero, zdobycie gwiazdki serwer zero, zdobyte gwiazdki łącznie sto trzynaście, Robux przekazał zero, podniesione Robuxy zero, mistrzowcy w questach jeden, całkowita liczba wykonanych zadań pięć. To naprawdę się kurde cieszę, nie? Ja nie mogę. Moje życie jest skończone. Ekskluzyw... O, nie ma ekskluzywnych. <laughs> Oszukaj. Mhm. Mhm. Kurde, co to jakiś kurde typ z kapelusikiem. No dobra, to na tyle na dziś. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak się wam podobało, strzelcie łapkę w górę i do następnego odcinka. Pa, pa.